Sytuacja polskich gospodarstw indywidualnych, polskich rodzin jest w obecnej chwili dramatyczna. No, z jednej strony mamy galopującą inflację, która zjada i oszczędności, i oczywiście bieżące dochody, to już jest 10%, 11%. Z drugiej strony wzrastają stopy procentowe, co przekłada się na podwyżki rat kredytowych, no i też oczywiście obniżenie zdolności kredytowych, ale mówimy bardziej o tym bieżącym wydatkowaniu. Te raty wzrastają nawet o 500-1000 zł miesięcznie. Z trzeciej strony mieliśmy podwyżki mediów, prądu, gazu i to też o parędziesiąt procent, plus podwyżki cen paliwa. No to sumarycznie, jeżeli weźmiemy sobie rodzinę polską, która zarabia na przykład po, nie wiem, 3-4 tysiące złotych na osobę w sferze budżetowej, no to naprawdę te podwyżki mogą zrujnować budżet zwykłej polskiej rodziny. W związku z tym myśmy dzisiaj przedstawili pakiet trzech rozwiązań, które pozwolą uchronić Polaków przed konsekwencjami tych zjawisk ekonomicznych, na które wpływ mają rządzący, za które ponoszą dużą część odpowiedzialności. Więc to są po pierwsze podwyżki o 20% dla całej sfery publicznej, dla całej budżetówki, która naprawdę jest na to narażona, ponieważ no nie ma tych podwyżek tak jak chociażby w firmach prywatnych. To po pierwsze. Po drugie, to jest kwestia ochrony rat kredytowych, czyli fundusz, który pozwoli zachować wysokość rat kredytowych w wysokości tych z grudnia. Czyli żeby te ostatnie stopy procentowe nie miały aż tak gigantycznego wpływu na wzrost rat kredytowych, Fundusz Ochrony Kredytobiorców. I po trzecie obligacje antydrożyźniane, antyinflacyjne, które państwowe, emitowane przez Skarb Państwa, dwuletnie, które pozwolą Polakom ulokować w tej chwili swoje oszczędności na oprocentowaniu przynajmniej wysokości inflacji, tak żeby w tej chwili ta inflacja, która szaleje, nie zjadała oszczędności Polaków. To są trzy nasze propozycje. Ustawy złożymy niezwłocznie, one już są prawie gotowe, więc jak tylko będą gotowe, zostaną złożone laski marszałkowskiej. No i apelujemy do rządzących, żeby wtedy jak najszybciej trafiły pod obrady. No, bulwersuje to, że rządzący doprowadzili w dużej mierze do takiego kryzysu. Jeszcze jakiś czas temu pan prezes Glapiński mówił, że inflacji w ogóle nie będzie i że trzeba będzie walczyć z deflacją. Później mówił, że będzie jednocyfrowa, później, że się skończy. Minister Sasin zapowiadał, przepraszam, premier Sasin, że w styczniu ona spadnie do poziomu znowu paru procent. W związku z tym oni są dyletantami, nie umieją tego robić i w tej sytuacji, w której tak bardzo się mylą, jak prezes Glapiński, przyznają sobie premię rzędu 600 tysięcy złotych prezes Glapiński. Czy to nie jest skandaliczne? To nas bulwersuje. To znaczy, to oczywiście z 600 tysięcy złotych niewiele się da w budżecie wygospodarować, ale chodzi o sam symbol. Jak można w sytuacji, w której każde gospodarstwo indywidualne, każda polska rodzina ma problemy spiąć koniec z końcem do pierwszego, wypłacać sobie tego typu premię, gdzie się tak bardzo schrzaniło. Po drugie, W sytuacji, w której budżet uzyskuje rekordowe premie inflacyjne, bo przecież inflacja zapisana w postaci 3,5%, jeżeli jest przekraczana, powoduje wzrost przychodów do budżetu nominalnie. Natomiast koszty są zapisane w starych nominałach. W związku z tym budżet dysponuje gigantycznymi środkami i w tym czasie, kiedy jest wojna, kiedy są te wszystkie problemy finansowe, prezes Obajtek chwali się rekordowym zyskiem za zeszły rok i podwyższają marże modelowe zarówno Lotosu, jak i Orlenu o paręset procent, ponieważ no jakby jest wyliczana marża modelowa, kurs dolara, wszystko to wyliczyliśmy, marże wzrosły o paręset procent od miesiąca. I prezes Obajtek znów za rok będzie się chwalić rekordowym zyskiem, który zarobił na wojnie, drenując kieszenie Polaków. No bo przecież jeżeli podwyższa marżę modelową Orlenu, to to znaczy, że każdy z nas na stacji płaci przynajmniej 50 groszy do złotówki ceny, którą po prostu zarabia sobie Orlen więcej niż by zarabiał, gdyby tę marżę utrzymał na poziomie. To są rzeczy bulwersujące, bo później te pieniądze na co zostaną wydane? Na zakup Polski Presse BIS, czyli na przejęcie kolejnych niezależnych mediów, a może pan prezes Obajtek sobie wypłaci jakąś premię i sobie kupi kolejny pałacyk, a ma już w majątku, co trzeba przypomnieć, za 12 milionów złotych. To są rzeczy bulwersujące i tak ta władza postępuje. Powinna się zająć tym, by ochronić Polaków przed skutkami tego kryzysu finansowego i tej sytuacji, a nie sobie samemu wypłacać premię i na tym zarabiać.